Siemka ludziska, Stavros84 Geek PS3. Kolejny freeware do grania, można powiedzieć. No nie tak bardzo freeware, ale niech będzie. Darmowa gierka od EA, The Sims 2, pełna kolekcja dostępna na Originie. Co trzeba zrobić? Wejść na Origina, lewy górny róg, wykorzystaj kod produktu i w tabelkę, która nam się pojawi, mam nadzieję, że będziecie ją widzieć. Jeśli nie będziecie widzieć, to pojawi wam się tabelka, wpisujecie I, wszystko z drukowanych liter, przynajmniej tak jest napisane, I love the Sims. Pomiędzy każdym wyrazem znak ten, jak to się kurna tam, no zobaczycie koda na dole na pewno jako instrukcję i wdajecie dalej wtedy i zacznie wam się ściągać i będziecie mogli sobie pograć za darmo. Tak więc to takie małe co nieco dla was, jeśli lubicie Simsy, a chcielibyście sobie wrócić do tego. Tak więc to by było na tyle. Dzięki, nara.